Startuje kolejna edycja akcji charytatywnej Choinka Życzeń. Celem tradycyjnie będzie zebranie jak największej sumy pieniędzy dla potrzebujących dzieci. By tego dokonać, organizatorzy przygotowali wiele atrakcji i bogaty program. Zgodnie z tradycją zachęcamy do aktywnego udziału i wspierania głównych bohaterów akcji. Organizatorem akcji charytatywnej Choinka Życzeń jest Stowarzyszenie Przyjaciół Zespołu Szkół Specjalnych w Tarnobrzegu. W tym roku akcja odbędzie się już po raz 17. Tym razem w ramach wielkiego finału akcji postanowiono zaproponować coś nieco innego.
W tym roku ta część koncertowa, ta dla wszystkich mieszkańców miasta, będzie 3 grudnia na hali widowiskowo-sportowej w Tarnobrzegu, a będziemy mieli do czynienia z pięknym tanecznym widowiskiem Arielka w wykonaniu Kieleckiego Teatru Tańca. Ponad 80 tancerzy i artystów bierze udział w tym przedsięwzięciu. Spektakl jest przepiękny, familijny, więc już dzisiaj i rodziny, i dzieciaki na ten spektakl zapraszamy. Założenie jest takie, że będzie jeden, natomiast jeżeli zainteresowanie będzie duże wśród Państwa, to niewykluczone, że dwa spektakle Arielki będziemy mogli zagrać. Przepiękny, kolorowy spektakl, dzieje się bardzo dużo, widowisko i dla starszych, i dla młodszych.
Kolejna ważna zmiana to dodatkowy element akcji, jakim będzie edukacja. W najbliższych tygodniach członkowie stowarzyszenia zaproszą do wspólnej zabawy szkoły oraz przedszkola, by przekazywać dzieciakom bardzo ważne wartości.
Celem tej akcji jest budowanie w szkołach, w placówkach edukacyjnych tolerancji, takiej atmosfery akceptacji wokół niepełnosprawności. W ramach tej akcji nauczyciele dostaną pakiet materiałów gotowych, scenariuszy, bajek terapeutycznych, kolorowych materiałów edukacyjnych, na podstawie których będą mogli przeprowadzić przynajmniej jedno, ale myślę, że tak naprawdę można kilka zajęć wśród dzieciaków przeprowadzić właśnie takich łączących niepełnosprawność, włączających w taką codzienność życia szkolnego, przedszkolnego. Myślę, że fajna rzecz, potrzebna. Też wiemy o tym, że takich materiałów stosunkowo może nie ma za wiele. Tutaj jest taki gotowy pakiet. Zachęcamy do skorzystania, do tego też, żeby się włączyć razem z nami w akcję. Przy okazji też zachęcać rodziców i dzieci z tych placówek do tego, żeby przyszli na finał akcji, żeby przyszli na spektakl i razem z nami byli. Tym bardziej, że spektakl w tym roku i finał akcji wypada w bardzo fajny dzień. Jest to Międzynarodowy Dzień Osób Niepełnosprawnych, więc tym bardziej możemy podkreślić to, że Dzieciaki z niepełnosprawnościami są wśród nas.
Będzie to bardzo ciekawe wydarzenie, bo takie widowiska w Tarnobrzegu i bliskiej okolicy odbywają się bardzo rzadko. Poza wydarzeniem finałowym pieniądze będą zbierane w ramach kilku innych inicjatyw.
Miło nam poinformować, że jak zwykle co roku patronat honorowy nad imprezą objął prezydent miasta Tarnobrzega. My bardzo gorąco i serdecznie dziękujemy Wydziałowi Edukacji za to, że włączyli się do tej wspólnej naszej akcji edukacyjnej. Ja tylko jeszcze wspomnę, że ta akcja będzie kończyła się challenge'em, czyli takimi krótkimi filmikami, które uczniowie, czy przedszkolacy, czy młodzież będą wysyłali na stronę naszego stowarzyszenia z pozdrowieniami i z zaproszeniem do wzięcia udziału w akcji Choinka Życzeń. Nie ulegają zmianie te części, które zawsze łączyły się z akcją Choinka Życzeń. Pozostaje licytacja na antenie Radia Leliwa. Na razie nie zdradzamy, co mamy, ale mamy super niespodzianki. Pozostaje sianko bożonarodzeniowe, a 20 stycznia, drodzy Państwo, zamykamy akcję balem charytatywnym Choinka Życzeń Willa Anna, co dzieje się rokrocznie i dziać się musi.
Kolejna istotna zmiana to nowe władze stowarzyszenia. Do tej pory najważniejsze funkcje pełnili Paweł Gospoś oraz Agnieszka Homarowicz, którzy teraz zostali członkami zarządu. Prezesem została Magdalena Jarosz, wiceprezesem Anna Mroczkowska, a skarbnikiem Edyta Galek.
Chciałbym poinformować Państwa, że troszeczkę w zarządzie i w stowarzyszeniu się zmieniło. Co jest istotne, ważne i myślę, że każdy o tym powinien wiedzieć. My z Agnieszką, kiedy jeszcze pełniliśmy prezesurę w stowarzyszeniu, zawsze mówiliśmy o tym, że najważniejsi są rodzice i to rodzice powinni stanowić człon tego stowarzyszenia. Zmiany były konieczne, drodzy Państwo, ponieważ po pierwsze dużo pracy, po drugie to, że ja już nie mieszkam w Tarnobrzegu, troszeczkę osłabiało nasze działania. A nikt inny jak rodzice są w stanie poprowadzić to bardzo fajnie i do przodu, więc bardzo się cieszymy. Takie było założenie od początku i jesteśmy bardzo szczęśliwi z tego, że to wszystko nam się udało.
Na tym jednak nie koniec. Przy stowarzyszeniu od początku czerwca działa Fundacja Przystań, która staje się kolejnym ważnym elementem działania na rzecz niepełnosprawnych dzieci oraz ich rodziców.
Fundacja ma na celu stworzenie ośrodka, w którym nasze dzieci, dzieci niepełnosprawne znajdą swoje miejsce. Ośrodek będzie, chcielibyśmy, żeby ośrodek zapewniał dzieciom takie warunki, w którym będą naprawdę mogły godnie kontynuować naukę, kontynuować swoją pracę po zakończeniu szkoły. Chcemy też objąć opieką dzieci młodsze.
Pomysł powstał dlatego, że w naszym mieście są miejsca, gdzie dzieci wyżej funkcjonujące bardzo, bardzo szybko się odnajdują, natomiast dzieci niżej funkcjonujące niestety takiego miejsca nie mają. Dlatego też chcielibyśmy stworzyć im taki ośrodek, gdzie będzie zapewniona świetlica, będą zapewnione warsztaty terapii zajęciowej, ale też, co jest dla nas ważne, chcielibyśmy też stworzyć pomoc wytchnieniową dla rodziców, bo czegoś takiego nie ma, a różne sytuacje życiowe, losowe pokazują nam, że jest to potrzebne, że matka nie może na przykład pójść zrobić badań w szpitalu, bo nie ma na ten czas z kim tego dziecka zostawić. Dlatego też myślimy o takim miejscu, takim ośrodku, gdzie to wszystko zostanie zrealizowane.
Zachęcamy do śledzenia strony stowarzyszenia na Facebooku, gdzie będą się pojawiały wszelkie szczegółowe informacje.